Тихановская забыла, что президент Беларуси ее спас.
Cichanowska zapomniała, że uratował ją prezydent Białorusi.
Я рассказывал, вот он сидит, когда я вызвал его и говорю: немедленно снимай с улиц самое боевое подразделение и возьми под контроль штаб так называемой оппозиции.
Opowiadałem o to, on siedzi tutaj, kiedy go wezwałem i powiedziałem, natychmiast zdejmij z ulic najbardziej bojowe oddziały i przejmij kontrolę nad tak zwaną opozycją, inaczej będą kłopoty. A zadanie polegało na tym, żeby zamaskować naszych ludzi z Alfy i jednocześnie delikatnie pokazać, że przyjęliśmy kontrolę nad tym sztabem.
В противном случае будет беда. И была задача переодеть наших ребят из Альфы и в то же время, засветивший штаб, аккуратно показать, что мы взяли под контроль этот штаб.
Przecież tam jest 50 zagranicznych dziennikarzy. Wszyscy zostali tam przewiezieni razem z Cichanowską i innymi, a tak zwany ochroniarz Cichanowskiego jest byłym pracownikiem policji czy czegoś innego i to on zadzwonił do MSW, po prostu zorientował się, że dzieje się coś złego.
Это ж 50 человек иностранных журналистов, всех туда свезли вместе с этой Тихановской и другими. И что так называемый охранник Тихановской был бывший сотрудник то ли милиции, то ли еще чего-то.
Dlaczego zgromadzili tyle osób w jednym domu?
И он позвонил в МВД, просто он усек, что что-то не то происходит.
I wtedy skierowałem tam 120 osób z tych ulic, żeby zapobiec tej zbrodni.
Зачем собрали в одном доме столько людей? И тогда я снял 120 человек с этих улиц, чтобы не дать совершить это преступление.
Plan był taki, aby podpalić sztab i rzucić winę na władzę.
Замысел был поджечь штаб и обвинить власть.
Następnego dnia Cichanowska zadzwoniła do Karajewa z prośbą o spotkanie.
На завтра Тихановская позвонила Караеву, попросилась на прием.
Wysłałem tam dwóch ludzi, jego pierwszego zastępcę i szefa OAF.
Я отправил туда двух человек. Его первого заместителя и руководителя ОА.
Generalnie prośba była jedna. Proszę przekazać prezydentowi, że chcę wyjechać z Białorusi.
В целом просьба была одна.
Będą kłopoty.
Пожалуйста, передайте президенту, я хочу уехать, и из Беларуси будет беда.
Rozumieliśmy, że mogą być kłopoty. Wydałem polecenie. Wywieźliśmy ją na Litwę do jej dzieci pod ochroną zgodnie z jej życzeniami, z ludźmi, których poprosiła, żeby jej towarzyszyli.
Ну, мы понимали, что может быть беда. И я отдал распоряжение, мы под охраной, по ее желанию, с людьми, которых она попросила, чтобы ее сопровождали, вывезли ее в Литву к детям.
A kiedy powiedziała, że nie ma pieniędzy, żeby tam mieszkać, uzgodniłem z przedsiębiorstwem państwowym 15 tysięcy dolarów i dali jej.
И когда она сказала, что у нее нет денег для того, чтобы там прожить, я распорядился, с госпредприятия взяли 15 тысяч долларов и ей отдали.
Dziękuję bardzo, na szyję, płakała. Wywieźliśmy ją. Co więcej, kazałem naszej ambasadzie na Litwie pomóc jej we wszystkim, w tym, gdyby potrzebowała wynająć tam mieszkanie i tak dalej, i tak dalej.
Большое спасибо вам, на шею плакала, вывезли. Более того, я отдал распоряжение нашему посольству в Литве, чтобы помогли ей во всем.
Ale szybko została przyjęta przez litewskie służby bezpieczeństwa.
В том числе, если нужно квартиру там снять там, и так далее и тому подобное.
Resztę już znacie. Ta sakralna ofiara się nie wydarzyła. Wyobraźcie sobie, gdyby tak się stało.
Но ее быстро взяли под контроль спецслужбы Литвы.
Dlatego nikt jej nie wypychał za granicę.
Все остальное вы знаете.
To była sprawa życia i śmierci i takie było jej życzenie.
Этой сакральной жертвы не случилось. А представьте, если бы это произошло. Поэтому ее никто не выпихивал за границу. Вопрос стоял жизни и смерти. И это было ее желание.
Kto z Państwa prowadzi? Jest pani rzecznik? Jest pani rzecznik.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy. Mamy okazję do przywitania naszego wspaniałego gościa. Będzie okazja do krótkich oświadczeń. Nie przewidujemy pytań na tej części naszych spotkań. Później zaprosimy Państwa jeszcze na osobną konferencję, briefing prasowy dotyczący kolejnego posiedzenia Sejmu. A teraz przekażę już głos panu marszałkowi Szymonowi Hołowni. Bardzo proszę.
Drodzy Państwo, jest dla mnie wielkim zaszczytem i honorem móc gościć dzisiaj w polskim parlamencie panią prezydent elekt Swietłanę Cichanouską wraz z delegacją przejściowego rządu Wolnej Białorusi. To olbrzymi zaszczyt, ale też zobowiązanie, bo tak jak przed chwilą mieliśmy okazję wymienić nasze stanowiska i uwagi, to nie tylko Białorusini. Wolni Białorusini wiedzą, ale my też, wolni Polacy, wiemy i czujemy, że wolna, niezależna, samorządna, samostanowiąca Białoruś jest jednym z filarów bezpieczeństwa, racją stanu Rzeczpospolitej. Musimy dzisiaj myśleć o Białorusi jako o naszym partnerze i o tych wszystkich środowiskach, które na Białorusi w tak absolutnie bezprzykładnie heroiczny sposób przeciwstawiają się złu, jako o sojusznikach w dziele budowania bezpieczeństwa w tej części Europy. Rozmawialiśmy o konkretach z panią prezydent, o tym, co możemy zrobić tutaj w polskim Sejmie, żeby te relacje weszły na inny poziom, żeby jeszcze przyspieszyły. Są pomysły konkretnych działań i na polu kultury, i na polu dyplomacji parlamentarnej, i na polu wzajemnych relacji pomiędzy polskimi parlamentarzystami a przedstawicielami tymczasowego, przejściowego rządu Białorusi. Pani prezydent zwróciła też uwagę na to, jak bardzo Białoruś, ta wolna Białoruś, potrzebuje dzisiaj głosu Polski na arenie międzynarodowej i wsparcia Polski wszędzie tam, gdzie jej głos nie dociera. Taką rolę Rzeczpospolita powinna pełnić. Z wielką radością i takim przejęciem ludzkim przyjąłem też propozycję, czy wiadomość o tym, a później propozycję o tej akcji takiego duchowego wsparcia, objęcia patronatem przez polityków z różnych krajów Europy wybranego więźnia politycznego na Białorusi. Zadeklarowałem, że ja sam do takiej akcji bardzo chętnie się włączę z pomocą państwa. W taką osobę mi wskażecie, ja oficjalnie zadeklaruję, że chcę w jakiś możliwy, dostępny mi sposób wspierać przez dawanie świadectwa. Gdzie jest prawda, gdzie jest dobro, gdzie jest wolność, gdzie są te standardy, których życzymy dzisiaj ludziom na Białorusi. Mając świadomość tego, co dzisiaj na Białorusi się dzieje, pamiętając o Andrzeju Poczobucie, pamiętając o tych wszystkich horrendalnych sytuacjach, które tam mają miejsce, chcę zapewnić panią prezydent, chcę zapewnić wszystkich członków delegacji, Że wolna Białoruś jest w interesie wolnej Polski, jest w sercu wolnej Polski i że Polska zrobi wszystko, żeby Białoruś była wolnym krajem, wolnych ludzi. Oni już są wolni, oni w sercu już są wolni, nikt tego nie kwestionuje, ale żeby przeszła tę drogę przez ten koszmar, którego dzisiaj doświadcza i żebyśmy razem mogli budować naszą przyszłość po jaśniejszej stronie tego dziejowego zakrętu. Bardzo na to liczymy, bardzo na to czekamy. Pani prezydent, macie nasze pełne wsparcie, pełne poparcie we wszystkich waszych dobrych działaniach na rzecz wolnej Białorusi.
Dziękuję bardzo. First of all, on behalf of all Belarusian people, I want to say thank you to Polish Parliament, Polish government, and Polish people for standing with us Belarusians.
Pierwsz za wsio ад імя ўсіх беларускіх людзей я б хацела падзякаваць польскаму парламенту, польскаму ўраду і польскім людзям за тое, што вы з намі, з беларусамі.
I want to say that Belarusian people now are fighting not only with the brutal regime of Lukashenko, but also with imperialistic ambitions of Russia.
Я б хацела сказаць, што сёння беларусы змагаюцца не толькі з жорсткім рэжымам Лукашэнкі, але з імперыялістычнымі амбіцыямі Расіі.
And thanks to Poland, we stay firmly in our fight, but really we need support, more assistance of Poland as our nearest neighbors and strategic ally.
І дзякуючы Польшчы мы працягваем наша змаганне, але мы падтрымліваем. Мы б хацелі атрымаць яшчэ больш падтрымкі ад Польшчы, як ад нашага бліжэйшага суседа.
During our meeting with the Speaker of Sejm Hołownia, I was absolutely assured in full support of Polish Parliament of our Belarusian cause.
Падчас нашай сустрэчы з маршałkiem, podczas naszego spotkania z marszałkiem Hołownią, myśmy usłyszeli wiele ważnych informacji.
I underline how it's important to create more pressure on Lukashenko's regime.
Rozumiem, że bardzo ważne jest wywierać presję na reżim Łukaszenki poprzez sankcje gospodarcze, poprzez coraz aktywniejsze wprowadzenie, poprzez presję polityczną na reżim Łukaszenki.
Economical pressure through sanctions and through closing all the loopholes in avoiding sanctions, through political pressure on Lukashenko's regime, and also through bringing Lukashenko's cronies to accountability. We have to remember that Lukashenko and his regime has long row of crimes, crimes against humanity, crimes against Belarusian people, war crimes,
Na Łukaszenkę nie można liczyć. I rozumiemy, że to jest reżim przestępczy, który dokonał przestępstw przeciwko ludzkości, przeciwko
migration crisis, hijacking of airplane, and at last
migrantom. I
bringing Ukrainian children from occupied territories to Belarus.
oczywiście
And Lukashenko and his cronies have to be brought to justice for these crimes.
uważam, że Łukaszenka powinien
And we ask Poland to be champion in
ponieść odpowiedzialność za te wszystkie przestępstwa i
bringing Lukashenko to accountability with the help of Belarusian people, of course.
powinniśmy zrobić wszystko, żeby doprowadzić do odpowiedzialności Łukaszenki.
But Belarusian people are fighting for 3 years already.
Ale oczywiście
It's a very brutal fight. People inside Belarus are experiencing
Białorusini walczą nadal, walczą mężnie. Jest to walka nieraz brutalna, codziennie.
repressions every day. Every day in our country, 15, 20 people are being detained.
W naszym kraju około 50 osób znowu trafiają do więzień.
The number of political prisoners is increasing. Now it's up to 5,000 people who are behind the bars for political motivated cases.
Teraz około 5 tysięcy osób są zatrzymywani i ścigani z powodów politycznych, także jak Andrzej Poczobut, o którym tutaj już powiedziano.
Among these people is our hero, Andrei Poczobut, and other people. And it's crucial to release all political prisoners, but I want to underline that we have hundreds of people Who are in awful physical situation, and people are dying actually there, and we have to release people on humanitarian issues, first of all.
I rzeczywiście to jest bardzo krytyczna sytuacja. Mamy także setki tysięcy ludzi, którzy są w okrutnej, okropnej sytuacji. Ludzie umierają i potrzebują nawet w więzieniach humanitarnego potraktowania, więc prosimy Polskę udzielać jeszcze więcej uwagi właśnie więźniom politycznym i domagać się zwolnienia tych osób z więzienia.
So we ask Poland to pay more attention to the issue of political prisoners and demand release of our friends, of our relatives from prisons. What else Belarusian people need to fight with this brutal regime is solidarity and assistance.
Oczywiście Białorusini muszą dalej walczyć i chcemy, żeby wszystkie kraje byli z nami solidarni.
Again, I want to mention how Poland is important for us. Poland adopted hundreds of thousands of Belarusians who escaped repressions, and Belarusian people are enjoying your hospitality here.
Także w Polsce znaleźli schronienie Białorusini.
And I see how Poland is showing solidarity to us, and I want to underline how it's important assistance to our civil society groups, for our media, Belsat and others, just to counter Belarusian propaganda.
Polska przyjęła gościnnie tych wszystkich uchodźców z Białorusi, wszystkich Białorusinów i Białorusinek. Polska pokazała nam prawdziwą solidarność i ja chciałabym jeszcze raz podkreślić, jak to jest ważne dla całego naszego społeczeństwa białoruskiego, jak ważne jest wsparcie mediów białoruskich, między innymi telewizji Biełsat, jeśli chodzi o walkę z propagandą.
And one thing I want to tell you, maybe you don't know about anti-Polish campaign that Belarusian regime is holding at the moment.
I chcę powiedzieć, być może jeszcze o tym nie wiecie, w Białorusi jest prowadzona antypolska kampania obecnie.
They are destroying all the Polish communities inside Belarus.
Są niszczone wszystkie wspólnoty polskie wewnątrz Białorusi.
They are destroying cemeteries, schools, so they show their attitude to Poland.
Są niszczone cmentarze, szkoły, czyli pokazują nam, że chcą zniszczyć nasze relacje białorusko-polskie.
They want to destroy our Polish-Belarusian relationship. And it's our task to strengthen it through strengthening Polish-Belarusian relationship, through engaging Belarusian people into Polish activities.
I nasze zadanie jest nie poddać się, przeciwdziałać niszczeniu tych relacji białorusko-polskich i wspierać, a także aktywność na rzecz Polski w Białorusi.
So, and also we, Belarusian people chose pro-European way of development. We want to return our country to Europe, and I ask Poland to promote our European aspirations and become our ally on this path.
Oczywiście Białorusini wybrali proeuropejską drogę. Chcemy dążyć w kierunku Europy i chciałabym także prosić Was o wsparcie naszych inspiracji europejskich.
Once again, you know, Belarusian people will not give up our fight.
I jeszcze raz, Białorusini się nie poddają, nadal walczymy.
We want to release people, want to release our country from the grip of Lukashenko's hands and Putin authoritarian conditions.
My chcemy zwolnić nasz kraj
We want to return Belarus to democracy.
i przepędzić reżim Łukaszenki, reżim Putina.
And once again, I'm so grateful to Polish Parliament for understanding the situation and for standing strong with Belarusian people in this difficult path.
I jeszcze raz chciałabym podziękować za rozumienie tej sytuacji w polskim parlamencie i Białorusinów w tych trudnych okolicznościach.
Dziękuję Państwu bardzo, ponieważ polski parlament to, jak wiecie dobrze, nie tylko Sejm, ale też niezwykle ważna Izba Wyższa, czyli Senat. Pani prezydent przejdzie teraz na spotkanie z panią marszałek Kidawą-Błońską, a my z państwem widzimy się pewnie w ciągu godziny czy półtorej godziny, to już na bieżąco będziemy się łapać i informować. Serdecznie Państwu wszystkim dziękuję. Dziękuję pani prezydent, dziękuję całej delegacji. Zapraszam.
Bardzo dziękuję pani prezydent, dziękuję panie marszałku i dziękuję państwu za uczestnictwo.